Asy Polskie, największy myśliwiec II wojny światowej. Polska krew, niebo angielskie, początki legendy. W mrocznych dniach września 1939 roku, kiedy hordy Wehrmachtu wlewały się do Polski z zachodu, a Armia Czerwona z bezwzględną precyzją uderzyła ze wschodu, naród polski stanął w obliczu zagłady. Mimo heroicznego oporu, przewaga liczebna i technologiczna wrogów była miażdżąca. Polska, osamotniona i zdradzona, upadła, ale jej duch nie został złamany. Tysiące żołnierzy, marynarzy i lotników, nie godząc się na niewolę, podjęło dramatyczną ucieczkę, by kontynuować walkę o wolną ojczyznę. Ich szlak wiódł przez Rumunię, Węgry, a następnie do Francji, gdzie formowały się pierwsze polskie jednostki wojskowe. Wśród nich byli piloci, elita przedwojennego lotnictwa, ludzie o niezwykłej odwadze i umiejętnościach, którzy wkrótce mieli zapisać się złotymi zgłoskami historii II wojny światowej. Kiedy Francja również uległa niemieckiej ofensywie w 1940 roku, polscy lotnicy po raz kolejny musieli szukać schronienia. Ich nowym domem stała się Wielka Brytania, ostatni bastion wolności w Europie. Przybyli tam z bagażem traumatycznych doświadczeń, ale z niezłomną wolą walki. Brytyjczycy, choć początkowo sceptyczni wobec obcokrajowców, szybko dostrzegli w Polakach niezwykły potencjał. Polscy piloci, wychowani w duchu patriotyzmu i poświęcenia, byli gotowi oddać wszystko, by pomścić upokorzenie swojej ojczyzny. Ich motto brzmiało: za naszą i waszą wolność. Początki nie były łatwe. Bariera językowa, różnice w procedurach i sprzęcie, a także pewna nieufność ze strony brytyjskich dowódców stanowiły wyzwanie. Polacy, przyzwyczajeni do latania na przestarzałych P-11C i Łosiach, musieli szybko opanować nowoczesne brytyjskie myśliwce Hurricane Y i Spitfire Y. Jednak ich determinacja i wrodzony talent do latania szybko przezwyciężyły wszelkie trudności. Byli to ludzie, którzy w powietrzu czuli się jak w domu, a ich agresywny styl walki, często sprzeczny z brytyjskimi doktrynami, okazał się niezwykle skuteczny. Wkrótce zaczęły powstawać polskie dywizjony myśliwskie w ramach Royal Air Force, RAF. Najsłynniejszym z nich był dywizjon 303 Warszawski imienia Tadeusza Kościuszki, który stał się symbolem polskiego heroizmu w bitwie o Anglię. Ale były też inne, równie ważne jednostki, takie jak Dywizjon 302 Poznański czy Dywizjon 308 Krakowski. Ci piloci, choć walczyli w obcych mundurach i na obcej ziemi, nigdy nie zapomnieli, skąd pochodzą. Każdy lot, każda walka była dla nich aktem zemsty za Polskę, za zniszczone miasta, za pomordowanych rodaków. Ich serca biły w rytm polskiego hymnu, a w ich oczach płonął ogień niezłomnej woli walki o wolność. Byli to ludzie, którzy wiedzieli, że nie mają nic do stracenia, a wszystko do zyskania: honor, wolność i przyszłość swojej ojczyzny. Ich historia to opowieść o niezwykłej odwadze, poświęceniu i niezłomnym duchu, który nawet w najciemniejszych chwilach potrafił wznieść się ponad przeciwności losu. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie pominąć kolejnych historii o bohaterach, którzy zmienili bieg historii. Lato 1940 roku.
Nad Anglią zawisło widmo inwazji. Luftwaffe, potężna i pewna siebie, rozpoczęła zmasowane ataki na brytyjskie lotniska i miasta, dążąc do zniszczenia RAF-u i otwarcia drogi dla operacji Lew Morski. Była to bitwa o Anglię, jedno z najważniejszych starć w historii lotnictwa, które miało zadecydować o losach wojny. W tym krytycznym momencie, kiedy każdy pilot był na wagę złota, do walki włączyli się Polacy. Początkowo, jak wspomniano, panowała pewna rezerwa. Brytyjczycy, choć doceniali zapał Polaków, obawiali się, że ich brak znajomości języka i odmienne doświadczenia bojowe mogą stanowić problem. Polscy piloci, z kolei, byli spragnieni walki, ale musieli dostosować się do nowych maszyn i taktyk. Ich agresywny, często brawurowy styl, wypracowany w obronie Polski, różnił się od bardziej zdyscyplinowanych brytyjskich metod. Jednak to właśnie ta brawura, połączona z niezwykłymi umiejętnościami, miała okazać się kluczem do sukcesu. Dywizjon 303, wyposażony w myśliwce Hawker Hurricane, szybko wszedł do akcji. Już 30 sierpnia 1940 roku, podczas swojego pierwszego lotu operacyjnego, porucznik Ludwik Paszkiewicz, ignorując rozkazy, oderwał się od formacji i zestrzelił niemiecki Messerschmitta Bf-110. Było to pierwsze zwycięstwo dywizjonu 303 i sygnał dla wszystkich, że Polacy nie zamierzają czekać na pozwolenie, by walczyć. Ten incydent, choć początkowo wywołał konsternację, szybko stał się symbolem polskiej determinacji. Prawdziwa chwała przyszła jednak we wrześniu. Dywizjon 303, dowodzony przez brytyjskiego dowódcę SLDR Ronalda Kelletta i polskiego dowódcę FLT Witolda Urbanowicza, zaczął odnosić spektakularne sukcesy. W ciągu zaledwie kilku tygodni polscy piloci, latając na Hurricane'ach, zestrzelili dziesiątki niemieckich samolotów. Ich skuteczność była zdumiewająca. W okresie od 30 sierpnia do 11 października roku 1940 roku Dywizjon 303 zgłosił 126 zestrzelonych samolotów Luftwaffe, co czyniło go najskuteczniejszym dywizjonem myśliwskim w bitwie o Anglię, mimo że brał w niej udział tylko przez jej ostatnią fazę. Wśród asów dywizjonu 303 wyróżniali się tacy piloci jak Jan Zumbach, Witold Urbanowicz, Józef Frantiszek, czeski pilot, który walczył w polskim dywizjonie i był jednym z najskuteczniejszych asów bitwy o Anglię, Zdzisław Henneberg czy Mirosław Ferić. Ich nazwiska stały się legendą. Brytyjczycy, którzy początkowo patrzyli na nich z rezerwą, teraz podziwiali ich odwagę i skuteczność. Polscy piloci, z ich agresywnym podejściem do walki, często wlatywali w sam środek niemieckich formacji, siejąc spustoszenie. Ich taktyka polegała na szybkim ataku z zaskoczenia i natychmiastowym wycofaniu się, co dezorientowało wroga. Bitwa o Anglię była punktem zwrotnym. Polacy udowodnili, że są nie tylko odważnymi, ale i niezwykle skutecznymi lotnikami. Ich wkład w obronę Wielkiej Brytanii był nieoceniony. Premier Winston Churchill, zapytany o to, ilu samolotów potrzebuje Wielka Brytania, odpowiedział: nie pytajcie mnie o samoloty, pytajcie o pilotów.
A wśród tych pilotów Polacy zajmowali zaszczytne miejsce, walcząc nie tylko o Anglię, ale przede wszystkim o honor i przyszłość swojej ojczyzny. Ich zwycięstwa w powietrzu były iskierką nadziei dla narodu pogrążonego w ciemności okupacji. Jeśli podoba Ci się ta historia o niezłomnym duchu polskich pilotów, zostaw łapkę w górę, aby więcej osób mogło ją odkryć. Wśród plejady polskich asów lotnictwa II wojny światowej nazwisko Stanisława Skalskiego lśniło wyjątkowym blaskiem. Urodzony w 1915 roku w Kodymie, na terenie dzisiejszej Ukrainy, Skalski był uosobieniem polskiego lotnika odważny, zdeterminowany, o niezwykłym instynkcie myśliwskim. Jego kariera lotnicza rozpoczęła się jeszcze przed wojną, w Szkole Podchorążych Lotnictwa w Dęblinie, słynnej Szkole Orląt. Już wtedy wyróżniał się jako pilot o wyjątkowych zdolnościach. Kiedy wybuchła wojna, Skalski walczył w kampanii wrześniowej, odnosząc swoje pierwsze zwycięstwa powietrzne. Po upadku Polski, podobnie jak wielu jego kolegów, przedostał się do Wielkiej Brytanii, gdzie dołączył do RAF-u. Jego talent szybko został dostrzeżony. W bitwie o Anglię, latając w dywizjonie 303, a następnie w dywizjonie 501 RAF, Skalski stał się jednym z najskuteczniejszych pilotów. Jego styl walki był agresywny, ale jednocześnie przemyślany. Potrafił błyskawicznie ocenić sytuację w powietrzu, przewidzieć ruchy przeciwnika i wykorzystać najmniejszy błąd. Skalski był znany z niezwykłej precyzji strzelania, umiejętności manewrowania. Jego koledzy opowiadali, że potrafił przykleić się do ogona wroga i nie odpuścić, dopóki ten nie spadł. Był mistrzem walki kołowej, ale także potrafił zaskoczyć przeciwnika atakiem z góry lub z boku. Jego skuteczność była tak duża, że szybko zyskał reputację jednego z najgroźniejszych przeciwników Luftwaffe. Jednak to, co wyróżniało Skalskiego, to nie tylko jego umiejętności pilotażowe, ale także jego niezłomny charakter. Był człowiekiem o wielkiej odwadze, ale także o głębokim poczuciu odpowiedzialności za swoich podwładnych. Był liderem, który inspirował innych do walki. Jego charyzma i spokój w obliczu zagrożenia sprawiały, że piloci czuli się bezpieczniej, mając go u boku. Po bitwie o Anglię, Skalski kontynuował swoją służbę, walcząc na różnych frontach. W 1943 roku został dowódcą słynnego polskiego zespołu myśliwskiego, znanego jako Cyrk Skalskiego, który operował w Afryce Północnej. Tam, latając na Spitfire'ach, Polacy zdominowali niebo nad Tunezją, zestrzeliwując dziesiątki niemieckich i włoskich samolotów. Skalski osobiście odniósł tam wiele zwycięstw, potwierdzając swoją pozycję jako jednego z czołowych asów alianckich. Jego 22 potwierdzone zwycięstwa powietrzne uczyniły go największym polskim asem myśliwskim II wojny światowej. Był to wynik, który świadczył o jego niezwykłym talencie i poświęceniu. Po wojnie los Skalskiego, podobnie jak wielu innych polskich bohaterów, był tragiczny. Wrócił do Polski, wierząc w odbudowę kraju, ale został aresztowany przez komunistyczne władze i skazany na karę śmierci pod fałszywymi zarzutami szpiegostwa.
Wyrok zamieniono na dożywocie, a Skalski spędził 8 lat w więzieniu, torturowany i poniżany. Dopiero w 1956 roku został zrehabilitowany i zwolniony. Mimo tych straszliwych doświadczeń, nigdy nie stracił wiary w Polskę. Stanisław Skalski to nie tylko symbol polskiego lotnictwa, ale także symbol niezłomności i poświęcenia dla ojczyzny, nawet w obliczu największych przeciwności. Jego historia to przypomnienie o cenie wolności i o tym, że prawdziwi bohaterowie nigdy nie poddają się, niezależnie od okoliczności. Napisz w komentarzach, kto jest twoim ulubionym pilotem II wojny światowej i dlaczego. Choć Stanisław Skalski jest bez wątpienia najbardziej znanym polskim asem, historia polskiego lotnictwa w II wojnie światowej obfituje w nazwiska innych niezwykłych pilotów, których odwaga i umiejętności zasługują na równie wielkie uznanie. Razem tworzyli oni elitę, która z dumą reprezentowała Polskę na niebie Europy i Afryki. Jednym z nich był Witold Urbanowicz, dowódca dywizjonu 303 w szczytowym okresie bitwy o Anglię. Jego charyzma i zdolności przywódcze były kluczowe dla sukcesu jednostki. Urbanowicz, z 17 potwierdzonymi zwycięstwami, był nie tylko wybitnym pilotem, ale także strategiem, który potrafił wydobyć z podwładnych to, co najlepsze. Po bitwie o Anglię, jego kariera nabrała jeszcze bardziej niezwykłego obrotu. W 1943 roku, jako ochotnik, dołączył do amerykańskiej 14. Armii Powietrznej w Chinach, dowodzonej przez legendarnego generała Claire A. Chennaulta. Tam, latając na amerykańskich maszynach, walczył z Japończykami, odnosząc kolejne zwycięstwa. Urbanowicz był uosobieniem polskiego ducha walki, gotowego walczyć o wolność wszędzie tam, gdzie była potrzebna. Kolejnym wybitnym asem był Eugeniusz Horbaczewski, znany ze swojego agresywnego i bezkompromisowego stylu walki. Z 16,5 potwierdzonymi zwycięstwami, Horbaczewski był postrachem Luftwaffe. Latał w dywizjonie 303, a później dowodził dywizjonem 315 dęblińskim. Jego ostatni lot, 18 sierpnia 1944 roku, był heroiczny. Dowodząc formacją Spitfire'ów nad Francją, zestrzelił 3 Focke-Wulfy FW-190, zanim sam został zestrzelony i zginął. Jego poświęcenie i odwaga stały się legendą. Horbaczewski był symbolem młodego pokolenia pilotów, którzy bez wahania oddawali życie za wolność. Nie można zapomnieć o Janie Zumbachu, pilocie o niezwykłej osobowości i brawurze. Zumbach, z 13 potwierdzonymi zwycięstwami, był jednym z najbardziej rozpoznawalnych pilotów dywizjonu 303, częściowo dzięki swojemu Spitfire'owi ozdobionemu wizerunkiem kaczora Donalda. Jego styl życia był równie barwny jak jego samolot, ale w powietrzu był bezwzględnym myśliwym. Po wojnie jego życie było równie niezwykłe, walczył jako najemnik w Afryce, dowodząc siłami powietrznymi w Biafrze. Zumbach był uosobieniem awanturnika i bohatera, który żył na własnych zasadach. Wśród innych wybitnych asów warto wymienić Bolesława Gładycha, 10 zwycięstw, znanego z walki w dywizjonie 303 i później w amerykańskich jednostkach, oraz Stanisława Dziubę, 9 zwycięstw, który również wykazał się niezwykłą odwagą i skutecznością.
Każdy z tych pilotów miał swoją unikalną historię, ale łączyła ich jedna rzecz – niezłomna wola walki o wolną Polskę. Ich sukcesy nie byłyby możliwe bez silnego poczucia koleżeństwa i ducha zespołu. Polscy piloci tworzyli zgrane jednostki, w których każdy mógł liczyć na wsparcie drugiego. W powietrzu działali jak jeden organizm, osłaniając się nawzajem i wspierając w najtrudniejszych momentach. Ta solidarność, wykuwana w ogniu walki, była kluczowa dla ich skuteczności. Ich historia to nie tylko opowieść o indywidualnych bohaterach, ale o całej generacji, która poświęciła swoją młodość i życie, by walczyć o wartości, w które wierzyła. Ich dziedzictwo to przypomnienie o tym, że nawet w najciemniejszych czasach odwaga i wiara w wolność mogą zwyciężyć. Zasubskrybuj, aby poznać więcej historii polskich bohaterów, których czyny na zawsze zmieniły bieg historii. Po triumfach w bitwie o Anglię, polscy piloci nie spoczęli na laurach. Ich walka o wolność Polski i Europy trwała dalej, przenosząc się na kolejne fronty i w nowe obszary działań. Niebo nad Europą stało się areną zaciętych walk, a polskie skrzydła były obecne wszędzie tam, gdzie toczyły się najważniejsze bitwy. Polscy myśliwcy brali udział w operacjach ofensywnych nad okupowaną Europą, eskortując bombowce RAF-u w głąb Niemiec i nad Francję. Były to misje niezwykle niebezpieczne, często wiążące się z długimi lotami nad terytorium wroga i starciami z coraz bardziej doświadczoną i zdesperowaną Luftwaffe. Polacy, latając na Spitfire'ach, udowadniali swoją wartość w każdym starciu, chroniąc bombowce i zadając ciężkie straty niemieckim myśliwcom. Ich agresywny styl walki, który tak dobrze sprawdził się w bitwie o Anglię, był nadal skuteczny, choć wymagał ciągłego doskonalenia taktyki. W 1942 roku polscy piloci wzięli udział w operacji Jubilee, rajdzie na Dieppe. Była to próba desantu na francuskie wybrzeże, która zakończyła się tragicznym fiaskiem, ale polscy myśliwcy odegrali kluczową rolę w osłonie powietrznej, walcząc z niemieckimi samolotami i chroniąc wycofujące się wojska alianckie. Była to kolejna okazja, by udowodnić swoją wartość w obliczu przeważających sił wroga. Rok 1943 przyniósł przeniesienie części polskich sił powietrznych na front afrykański. Wspomniany już Cyrk Skalskiego, czyli polski zespół myśliwski, operował z Tunezji, wspierając alianckie wojska lądowe w kampanii północnoafrykańskiej. Tam, w zupełnie innych warunkach klimatycznych i terenowych, polscy piloci ponownie pokazali swoją adaptacyjność i skuteczność, dominując w powietrzu i przyczyniając się do zwycięstwa aliantów w Afryce. Ich sukcesy były tak spektakularne, że niemieccy piloci często unikali starć z polskimi Spitfire'ami. W kolejnych latach polskie dywizjony myśliwskie brały udział w inwazji na Sycylię i Włochy, a także w przygotowaniach do D-Day. W dniu lądowania w Normandii, 6 czerwca 1944 roku, polscy piloci byli wśród tych, którzy zapewniali osłonę powietrzną dla wojsk alianckich, walcząc z Luftwaffe i chroniąc desant. Ich rola w tej kluczowej operacji była nieoceniona. Jednak ta nieustanna walka miała swoją cenę. Wielu polskich pilotów zginęło w walce, inni zostali ranni lub wzięci do niewoli. Każdy lot był ryzykiem, a statystyki strat były brutalne.
Mimo to, polscy piloci nigdy się nie poddawali. Ich determinacja była napędzana głębokim patriotyzmem i pragnieniem wolnej Polski. Wiedzieli, że walczą nie tylko o zwycięstwo aliantów, ale przede wszystkim o przyszłość swojej ojczyzny, która wciąż znajdowała się pod okupacją. Ich poświęcenie było ogromne, a ich wkład w zwycięstwo aliantów niezaprzeczalny. Byli to ludzie, którzy wierzyli, że ich walka ma sens, nawet jeśli cena była najwyższa. Ich historia to świadectwo niezłomnego ducha i heroizmu, który na zawsze pozostanie w pamięci. Daj nam łapkę w górę, jeśli uważasz, że ci piloci zasługują na pamięć i wieczny szacunek za swoje poświęcenie. Koniec II wojny światowej przyniósł Europie pokój, ale dla Polski i jej bohaterów, w tym lotników, był to pokój gorzki i niepełny. Polscy piloci, którzy z taką odwagą walczyli o wolność na obcej ziemi, często nie mogli wrócić do swojej ojczyzny. Polska, choć formalnie zwycięska, znalazła się pod dominacją Związku Radzieckiego, a komunistyczne władze traktowały zachodnich bohaterów jako wrogów narodu. Wielu z nich, w tym Stanisław Skalski, doświadczyło prześladowań, więzienia i tortur. Inni, nie widząc dla siebie miejsca w nowej, zniewolonej Polsce, wybrali emigrację, osiedlając się w Wielkiej Brytanii, Kanadzie czy Stanach Zjednoczonych. Mimo to, ich dziedzictwo pozostało. Polscy piloci, którzy w bitwie o Anglię i na innych frontach II wojny światowej udowodnili swoją wartość, na zawsze zapisali się w historii jako symbol niezłomności i poświęcenia. Ich czyny stały się inspiracją dla kolejnych pokoleń, przypominając o tym, że nawet w najciemniejszych chwilach można znaleźć siłę do walki o wolność i godność. Pamięć o nich jest pielęgnowana zarówno w Polsce, jak i za granicą. W Wielkiej Brytanii, gdzie walczyli ramię w ramię z pilotami RAF-u, ich pomniki i tablice pamiątkowe świadczą o wdzięczności narodu brytyjskiego. W Polsce, po upadku komunizmu, ich historie zostały na nowo odkryte i docenione. Ulice, szkoły i jednostki wojskowe noszą ich imiona, a ich biografie są częścią narodowego kanonu bohaterów. Dziedzictwo polskich asów to nie tylko opowieść o zwycięstwach powietrznych i odwadze w walce. To także świadectwo głębokiej wiary, wiary w sens walki o wolność, wiary w Polskę i wiary w wyższe wartości. W obliczu śmierci, w ogniu walki, wielu z nich znajdowało pocieszenie i siłę w swojej wierze. Ich niezłomny duch, który pozwolił im przetrwać najcięższe chwile, był często zakorzeniony w głębokim przekonaniu o opiece Bożej. Wspominając ich poświęcenie, możemy odwołać się do słów Pisma Świętego, które doskonale oddają ducha ich walki i nadziei, bo swoim aniołom dał rozkaz o tobie, aby cię strzegli na wszystkich drogach twoich, Psalm 91, 11. Te słowa, choć napisane tysiące lat temu, rezonują z doświadczeniami pilotów, którzy wierzyli, że w każdej chwili, w każdym locie, są pod opieką.
Ta wiara dawała im siłę do stawienia czoła wrogowi, do pokonania strachu i do walki o lepsze jutro. Polscy piloci II wojny światowej to nie tylko bohaterowie wojenni, to symbol niezłomnego ducha narodu, który nigdy nie poddał się w walce o wolność. Ich historia to przypomnienie o tym, że prawdziwa odwaga polega na walce o to, co słuszne, nawet gdy szanse wydają się beznadziejne. Ich dziedzictwo to przesłanie nadziei i inspiracji dla wszystkich, którzy wierzą w wolność i godność człowieka. Niech ich pamięć będzie wieczna, a ich czyny na zawsze pozostaną w naszych sercach. Zostaw komentarz, co myślisz o tych polskich bohaterach i jak ich historia inspiruje cię dzisiaj?